Przychodzę w sprawie zlecenia. Podobno macie tu jakieś kłopoty. Coś rozgrzebuje groby.
Żeby tylko. Na żalniku co i rusz jakieś się paskudztwo lęgnie. Powyżera co świeże i odchodzi. Ostatnio znowu się zaczęło. Myślałem, byle po zmroku nie wychodzić, drzwi dobrze zamknąć, ale potem dzieciak zniknął.
Na cmentarzu?
Nie, z wioski. Kajtek taki mały, co to by sam tu nie zaszedł. A pod wieczór jakby kwilenie słyszałem.
Ale nie wyszedłeś sprawdzić, co się dzieje.
A co jak głupi? Na potwory wiedźmin potrzebny.
Sprawdzę, co tam się dzieje na cmentarzu. Gule mogły wykopywać zwłoki, ale na pewno nie porwały dziecka ze wsi. Warto tak czy inaczej obejrzeć te groby. Rozgrzebany bez użycia narzędzi. Rozkopany grób całkiem świeży, a cuchnie starym trupim jadem. Ciekawe, dokąd zaprowadzi mnie ten smród.
Cokolwiek tu mieszka, wybrało dość nietypowe miejsce na leże. Skoro ten stwór potrafi używać narzędzi, jest rozumny, albo chociaż sprytny. Coś tu się gotuje. O, to chyba kość udowa dziecka. Magiczny krąg z czaszek. Najwyraźniej potwór dzięki nim czerpie siłę z miejsca mocy. To musi być baba cmentarna. Dzięki mocy czerpanej z czaszek poczuła się tak pewnie, że zaczęła zapuszczać się do wioski. Jeżeli zabiorę czaszki, będzie musiała pójść po nowe na cmentarz i tam ją dopadnę. Na pewno się wścieknie. Teraz wystarczy poczekać na nią w nocy na cmentarzu.
Złodziej zabrał czaszki, moje czaszki niech wykopie własne.
No i przyszła. Jedź, Płotka! Płotka nie tak szybko.
Przychodzę w sprawie zlecenia.
I co?
Załatwione. To baba cmentarna rozkopywała groby i porwała dziecko.
A właśnie, co z tym małym?
Dziecko nie żyje.
No, tak myślałem.
Co z nagrodą?
A, nie zapomniałem, nie. Naści i dziękuję za pomoc.
Bywaj.